HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Powiesz do kobiety, czuję do ciebie pociąg.
I have today.
Co masz dzisiaj?
Mrr.
Mrr. Zamruczysz do niej, tak?
Tak jest.
No podoba ci się kobieta, to co jej powiesz po angielsku?
I love you.
Od razu?
Od razu.
Prosto
To chyba jest attracted, nie? Attracted to you?
Po angielsku.
Nie jestem pewien. W sumie co, nie jest mi to potrzebne, bo nigdy w życiu kobiety nie poderwę. Czekajcie, angielski. Anglojęzycznej. Attracted to you. Przyciąga do ciebie, tak mi tłumaczę. Chyba źle tłumaczę, nie wiem, tak mi się wydaje. <laughs> I have a train for you. Ty gdzieś to było. Z tym trainem gdzieś to słyszałem. <laughs> I feel train to you. Gdzie to było?
I love you.
Od razu?
Od razu.
Prosto z mostu.
Ja się nie pierdzielę.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj przepytam przechodniów z języka angielskiego, a partnerem odcinka jest aplikacja Speakly, która pomoże nam poznać w teraz jest, kliknijcie link w opisie, a teraz zaczynamy odcinek. Przetłumacz na język angielski, teraz jest 2022 rok.
Right now is 2022.
Tak jest.
Now is 2020 już.
To 2020 powiedziałeś.
Year. H. Nie, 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 nie.
H?
Czemu mnie pytacie? <laughs> Nie
To w kabarecie było, gość pisał list do laski anglojęzycznej i kolega pomagał mu tłumaczyć. No możliwe, gdzieś to słyszałem w każdym razie na pewno. Gdzieś to słyszałem, no.
pytajcie.
A.
Jeszcze raz co tam było?
Już.
To 2020 powiedziałeś.
Year. H.
<laughs> Year.
Nie, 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 nie.
H?
Czemu mnie pytacie? <laughs> Nie pytajcie.
A, 2022.
Kurwa, zgodziłeś.
Now is 2020 year?
2022?
Drugi, tak, obecny rok.
22,000.
2020. 20, 2020.
To powiedziałeś 2020, znaczy 20 tysięczny 2020 powiedziałeś teraz.
Nie no, ogólnie na języku angielskim można się wypierdolić. Na przykład nawet to pytanie z pociągiem to takie mogło być dosyć, no, niecodzienne w użytku, ale wydaje mi się, że jak ktoś na przykład serio nie wie, w jaki sposób rok podać, to oni długo szukają tych osób, tak podejrzewam.
Mysłowe przesyła 2 złote i 91 groszy.
No, tak myślę, nie?
Mój pierwszy donate w życiu.
Dziękuję, panie Mysołełe.
Albo trafia, no tak, nie, no, wydaje mi się, że jakby język angielski dzisiaj jest mocno spopularyzowany w Polsce, bo po pierwsze mamy coraz więcej obcokrajowców w kraju, po drugie dużo osób decyduje się na oglądanie filmów z napisami i tak dalej. Jest to po prostu przydatne. Gry komputerowe też bardzo dużo uczą. Ja tak jak ja byłem w gimnazjum, to ja na przykład angielski głównie znałem z Lola, bo było mi to potrzebne, bo ludzie pisali coś na czacie, ja często to, co pisali, wrzucałem w translatora, tylko po to, żeby rozumieć, co oni piszą gdzieś tam później. Starałem się to mniej więcej zapamiętywać, więc myślę, że gry przede wszystkim wymagają na młodych osobach tego, żeby taki podstawowy angielski znać. Raczej ciężko jest w internecie przestawić, by coś powiedzieć, gdy codziennie się nie rozmawia w tym języku. <coughs> To prawda, <coughs> dużo rzeczy się wymyka. No ale w internecie większość osób operuje na co dzień tym językiem, mniej lub bardziej. No tak, no kurwa, no tak mi się wydaje, nie? Przynajmniej.
Now is the year 22? The year?
Znaczy to gdzieś rok 22. To jeszcze Jezus żyje. Mamy cztery cyferki.
No dobra, no to 2020 20?
Teraz powiedziałeś 2020 20.
20th? To jest tą końcówką?
Nie. Co to za zwierzę? Przeczytaj i powiedz mi.
Deer? Kurwa, deer. To jeleń był chyba, nie? Chyba jeleń.
Deer.
To też tak na przykład deer ktoś może nie wiedzieć, bo to jest takie mało powszechnie używane po prostu.
Buty przesyła 4 zł i 85 groszy. Siema, powiedz mi, jakie miałeś na sobie buty na Hydroomienach i Khleague, bo mega mi się spodobały. Z góry dzięki za odpi, pozdrawiam cię serdecznie.
A te buty moim zdaniem chujowe są. Ja je kupiłem tylko dlatego, że były tanie. To są buty Adidasa Ultra Boosty, tylko one są w takiej kolorystyce i w takiej siatki wykonane, że są mało popularne i często przeceny są na te buty. One są wygodne generalnie, ale no. Moim zdaniem
To był jeleń.
Jeleń, bardzo dobrze.
Imię, znaczy, że się daje przed imieniem, jak się do kogoś zwraca?
To jak jest A, to jest drogi wtedy, a tutaj nie.
D. Niedźwiedź?
Sarna.
To sarna chyba była.
Sarna.
Daniel? Koza?
Przeczytaj i powiedz, co oznaczają te słowa.
Uncle to wujek.
Ansley.
<laughs> Honestly. <laughs> Chłop Uncle Honestly przeczytał.
Ansley to będzie.
Lazaren przesyła 10 zł. Najlepszy streamer pod słońcem, będzie potrzebna operacja na rękę.
Stary, ale operacja już była, <laughs> kurwa. Mam mieć kolejną?
Hi.
Uncle, to jest chyba kuzyn albo kuzynka.
Też w rodzinie, ale ktoś inny?
Ciocia.
Jak się mówi poprawnie, male czy female?
Masz link do tego datela.
Ale
Dzięki, chuj z nim.
YouTube. Kocham cię, Rafciu, dzięki za zdjęcie na
No to płeć, nie? Male to mężczyzna i female to kobieta.
Zależy, male no to mężczyzna, a female to kobieta.
Bardzo dobrze, tak.
Są poprawne.
To nie
Tylko podejrzewam. Albo nie, sobie nie będę, zobaczymy.
Bardzo dobrze.
Mail?
Male. I co to znaczy?
Nie wiem, mail?
Male, mężczyzna, female, male.
No i tak mówię, to są takie, bo takie rzeczy nawet jak się w gry gra, to to jest takie powszechne, bo każą ci wybierać płeć. Poza tym też kamera dużo stresu daje, nie? Jest dużo łatwiej ci powiedzieć takie, może ich bronię, ale uważam, że dużo łatwiej jest powiedzieć łatwą rzecz, gdzie masz czas na zastanowienie się i tak dalej, a inaczej jak jest ta presja kamery i presja prowadzącego. To tak się wydaje, ale to moim zdaniem dużo odbiera strasznie.
Female?
A dlaczego?
A nie źle powiedziałem, male to człowiek, a female to kobieta, faktycznie. <laughs> No, nie, bo nie można, bo potem będą artykuły.
Co to znaczy?
Male, tak?
Female, bo wybrałeś female, tak?
Nie, sorry, male.
Male.
A co to oznacza?
Małe.
Male.
Male.
Female.
Przetłumacz na angielski, przeliteruj po angielsku. Słowo jabłko.
Apple, A,
P, P, L,
P, L, E.
Bardzo dobrze.
A, P, A, L, E.
Mamy apale.
A, P, P, O.
Tak? P, P. O, masz O w jabłku.
September. Wrzesień?
Mhm.
To będzie listopad albo październik.
To jest sierpień.
Październik?
To jest któryś z miesiąców tego roku.
To nie jest obecny miesiąc?
Każdego roku.
Sierpień.
Nie. Aby jest lipiec.
No tak.
Zła podpowiedź była.
No to chyba lipiec.
Nie, nie, w drugą, w złą stronę poleciałeś.
Kurde.
No co, kiedy idziesz do szkoły?
W czerwcu, w wrześniu.
Niedziela. Nie.
Wrzesień.
Wrzesień.
Kto ci podpowiada? O Jezu. Jak mi powiesz po angielsku, że sklep jest za rogiem?
The shop is around the corner.
Bardzo dobrze.
The shop.
Miałem raz takiego fuck-upa. Podszedł do mnie ziomek na ulicy i pyta się mnie o bankomat, ATM. I tak na niego patrzyłem i mówię, że nie wiem, o co chodzi. I on mówi ATM, ATM, ATM. Ja tak patrzę i serio, kurwa, nie wiedziałem, o co chodzi. I zaczyna mi pokazywać takie coś. I że pieniądze, money, money. Mówię, a okej. <laughs> To raz tak miałem, że autentycznie w szok mnie wjebał.
O kurwa! Lazaren przesyła 3 złote. Wiesz, jak długa będzie rehabilitacja, tęsknimy za ligą z Rafciem.
No, ja jeszcze to gówno muszę nosić że jakieś 4 albo 5 tygodni, jakoś tak? Coś koło tego. A rehabilitacja później nie wiem, jak długo będzie musiała trwać, no nie wiem.
Is the left.
The left?
<laughs> On the left.
Shop is on the right side, on the skrzyżowanie.
Shop.
Tak.
I pustka.
After corner tak dziwnie brzmi, prawda? Nie, nie
A, dobra. Nie. <laughs> Teraz ja laga złapałem i pustka, że nie co powiedzieć.
Czuć tego tak.
No właśnie. Next corner? Nie wiem.
To kolejny róg.
This shop, jak jest? Back to corner?
You can turn right and this is shop.
A sklep? Go to shop on the left.
Rabbit.
Królik.
To był królik.
Tak jest. Przeczytaj.
Rabbit, żaba.
Tak.
To jest mysz. Szczur.
Rabbit?
Szczur.
Jak powiesz do jakiegoś faceta na openerze, czuję do ciebie pociąg, ale po angielsku, bo jest no tylko angielski.
No to z początku pytanie.
I feel attracted to you.
Pięknie, bardzo dobrze, rewelacja. I mówisz,
<laughs> Kurwa, mogę dupy wyrywać. Tylko niestety mam złe doświadczenie. Raz w życiu starałem się poderwać dziewczynę, która była anglojęzyczna. Przy okazji była murzynką i kazała mi wypierdalać. Podchodzę do dziewczyny, to już opowiadam, ale chuj. Podchodzę do dziewczyny i mówię: cześć, coś tam, coś tam. Ona mnie patrzy i mówi: sorry, I only speak English. A ja mówię: okay, it's fine, I can speak too. No thanks. I poszła. <laughs> Dziwka jebana. Tak mi przykro było. <laughs>
no kurczę, no wiem, że jest opener, zaraz się rozejdziemy. Czekam właśnie pół godziny po frytki, ale bardzo mi się podobasz, czuję do ciebie pociąg.
Can you sex me up? Czy coś? Nie wiem, czy coś takiego jest.
Sex me up, okej, bezpośrednia jesteś.
I fell in love with you.
Sex me up.
Od razu mi
Ale to nie, to widać, że to Polka, ale to ona właśnie była szczera, bo mniej więcej w ten sposób Polki reagują na anglojęzycznych mężczyzn. <laughs> You sex me up. <laughs> You English, you English, I like. <laughs> Raz siedziałem w restauracji na rynku we Wrocławiu i widziałem, jak było dwóch ziomeczków. Jeden taki serio dobrze wyglądający facet, bardzo umięśniony, fajną sylwetkę miał i taki słodziaczek z mordy. Więc wydaje mi się, że coś, co raczej dziewczyny zazwyczaj lubią. A obok niego był taki ziomeczek z delikatnym brzuszkiem, łysinką, no taki wyglądający nieatrakcyjnie. I oni podeszli do, znaczy właściwie to ten przystojny rozmawiał i on właśnie był anglojęzyczny, a czemu byli anglojęzyczni? W ogóle tak po akcencie wydaje mi się, że oni byli z Anglii, ale nie jestem pewien. I Podeszli do jakichś dwóch dziewczyn zagadać z pytaniem właśnie po angielsku, gdzie się tutaj mogą jakiegoś drinka napić. I te dwie dziewczyny stoją i tak jedna zaczyna tłumaczyć gdzie i w końcu ten ziomek mówi, a może z nami pójdziecie? I tak jedna patrzy na drugą, tamta macha głową, że tak i ona mówi, że no dobra, to możemy pójść, to idziemy. I ten mięśniak ją tak objął, przytulił i kurwa na drinka poszli we czwórkę. Jebane Polki. A ja jadłem kurwa w samotności. <laughs> Ja nawet czasami myślałem o tym, żeby zacząć chodzić po ulicy, bo ja wiecie, ja mam taką trochę ciemniejszą karnację, żeby udawać Hiszpana na przykład i zagadywać po angielsku, ale bałbym się tego, że jak jakąś dziewczynę bym po angielsku zagadał, to ona w końcu na przykład powiedziała: hey, where are you from? A ja powiedział, I'm from Spain, I'm from Spain. I ona by po hiszpańsku zaczęła do mnie mówić i by powiedziała, że miała zajęcia kurwa w szkole, nie? I wtedy nie wiesz, co robić.
Bezpośrednia jesteś.
I fell in love with you.
Od razu miłość.
Tak.
Okej.
No kurwa, no wiadomo.
grubo. No dobra.
Nie wiem, you are nice.
You are beautiful.
I feel chemistry to you. Coś takiego.
Czujesz zestaw małego chemika do ciebie, tak?
I feel trained to you.
O kurwa.
To jest taki z klasyczek.
I feel you to love to you. Coś w tym stylu, tylko że to jest jakby kochać.
No tak, ale po prostu wiesz, no że podobasz mi się, tak powiesz, tak na początku, no nie wyskakujesz na pierwszej randce, że kochasz dziewczynę.
tak, I
Chyba że masz taką strategię.
Strategię to nie. Znaczy była taka strategia, ale to.
Udała się?
Udała się oczywiście.
Udała się.
Po kilku latach, ale się.
I have today.
Co masz dzisiaj?
Mrr.
Mrr. Zamruczysz do niej, tak?
Tak jest.
No podoba ci się
Ale co, wy pierdolicie, że ja do Rumuna jestem podobny. Jak ja byłem na lotnisku, to mnie jedna osoba raz pomyliła i Enrique do mnie wołała. No. Dobra, to tak szczerze. Tak, byłem w takim wieku 16-17 lat i wtedy mam wrażenie, że trochę głośniej było właśnie o tych atakach terrorystycznych. To za każdym razem, jak gdzieś leciałem na turniej w Lola, to mnie kurwa macali na lotniskach. Za każdym pierdolonym razem, jak byłem w jakimś kraju europejskim, to brali mnie na kontrolę. Wszystkich moich kolegów puszczali mnie, kurwa brali. I się śmiali ze mnie, że jak Arab wyglądam.
Chyba nie rasiści, kurwa, europejscy.
Kobieta, to co jej powiesz po angielsku?
I love you.
Od razu?
Od razu.
Prosto z mostu.
Ja się nie pierdzielę.
I feel. Do you mint? Do you mint?
Squirrel.
A to jest wiewiórka. Chyba. No nie, no wiewiórka, no 9%.
To była wiewióreczka.
Tak jest.
Squirrel, jaszczurka?
Nie wiem, nie, to nie jest jakiś ptak?
Wróble.
Nie, nie, nie.
Gołębie?
W Polsce biegają po drzewach.
Ty, a wróbel to nie jest ten, coś na P. A nie, nie na P. Wróbel. Kurwa, zapomniałem. To jak jest wróbel po angielsku? Sparrow, no, no, no. Kapitan Jack Sparrow. Ja pomyliłem z tym, z gołębiem.
Małpy.
Squirtle? Nie,
To zabrzmiało jak jakiś Pokémon. Squirtle! I on tam walił wodą, tak?
Squirrel? Ośmiornica?
Pigeon. Gołąb.
O.
Bardzo dobrze.
Pigeon?
Pingwin, kurwa.
<laughs> Ten też jest kurwa mocny.
Wróbel.
Pingwin, kurwa, wkurwił się, że nie trafił parę rzeczy, to mówi pingwin, kurwa, taki, nie no, <laughs> mocny jest.
Pingwin, kurwa.
<laughs>
Pigon? Pagan? Nie wiem, to jakiś coś pająk?
Pingeon, to się chyba tak czyta? No nie wiem, co to jest.
Pigeon.
Pigeon.
Jest ich pełno w Warszawie, ludzie narzekają.
Nietoperze?
Dużo osób nie lubi tych zwierząt, bo są w naszych miastach.
Świnia. Tak, piga?
Nie no, w miastach nie trzymamy świń.
Aunt.
O kurwa. Nie no, bo ja... O.
Ciocia?
Tak jest.
Wujek?
Jesień?
To jest, nie, to jest aunt, to jest córka?
Jakieś zwierzę?
<laughs> Powiedz mi po angielsku zły, gorszy, najgorszy.
Bad.
Worst.
Nie, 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 nie podpowiadaj.
Baddest. <laughs> Nie wiem. Nie jestem w stanie <laughs> powiedzieć, naprawdę. A nie wiem czemu.
Ja mam powiedzieć?
Tak.
Bad, worst, the worst.
Tak.
Bad, baddest, the baddest.
No masz najgorszego chłopaka, dzisiaj coś ci strasznego zrobi, jest najgorszy.
Baddest.
Bad, baddest, the most bad, nie?
Nie.
Bad, bad.
<laughs> Tak powiem po angielsku, yeah? <laughs> Tak oddał odpowiedź jeszcze tak, wiesz, tak, takim flow leci, yeah?
Badly.
On jest gorszy niż ty.
More bad?
A najgorszy?
Most bad?
Bad. Very bad.
Okej, no dobra.
Rozszerzenie na 60%, stary.
W sensie bez kitu, no może tego tam nie było akurat, ale...
Bader? Nie, no nie, na pewno nie.
Ty, ono nie jest pierwszy raz tutaj, to się nie odpowiadała chyba, nie?
Bader?
Nie, no nie, na pewno nie.
Word? Nie.
Jak jest zły?
Bad?
Bad, tak.
Bad, better, nie, better to lepiej.
Angry.
Bad.
Bad. A gorszy?
Badly?
Nie, nie, nie.
Best, worst i... nie?
Pokaż, jakie masz napisy na koszulce. Mind your own business. Co to oznacza?
Żeby zajmować się swoim biznesem.
Czyli?
Nie wtykać na przykład nosa w nie swoje sprawy.
Tak, Sprawy, dokładnie, tak. A co to znaczy fearless?
Przestraszony?
O kurwa. Nie no, na koszulce jak coś się ma, to fajnie wiedzieć, co się ma. A przeciwieństwo. Nieustraszony. Bez strachu.
To chcesz nosić koszulkę?
Znaczy, nie, strach.
Przestraszony?
No to on jest do...
Czy jesteś przestraszony?
Nie.
A co, przeliteruj, czy powiedz?
C-O-U-L.
Soul. To...
Surfer.
I co to jest soul?
Dusza.
I to będzie fala.
Luggage,
Bagaż.
Walizka, bagaż?
Bagaż, tak jest?
Language?
Luggage.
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 Of course.
Lazy?
Language.
Lugacz? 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 Nie wiem, co to jest.
Dużo tego jest na lotnisku.
Ptaki jakieś?
Lugege.
<laughs> Lugege. Jak Lady Gaga trochę wygląda.
Language to będzie język.
Plaża?
Kurwa, chłop luggage przeczytał language. O ja pierdolę.
Beach.
Bardzo dobrze.
B.
To nie myśleli. Wydaje mi się to takie podchwytliwe na zasadzie, że wiecie, że ktoś powie dziwka. <laughs> Beach, lol. <laughs>
Beach.
Bardzo dobrze.
B A I C H H.
Plaża?
Po angielsku?
P L Z A.
B A A C H.
B A A C G.
B E A T T.
Jak? No.
To masz na myśli plażę, czy...
Myślałem, że on pierdoli na pewno.
B E A 3.
3 CZ? I ostatnie?
Penis, no to są drobne pieniądze.
Drobne pieniądze, pensy, tak jest.
Penis.
<laughs> Penisy! <laughs> Lol, kutas.
Penis. No.
O, no kurwa, wiedziałem, że on to powie. Już po jego wcześniejszych, kurwa, zachowaniach wiedziałem, nie?
Pines? Pineska?
Pensis.
To pierwszy raz tak przeczytał. Gdzie tu masz C?
Penis.
Tak, kurwa, cieszysz się, a no tego nigdy nie zobaczysz. Bo ja wiem, co masz na myśli. Co się, kurwa, cieszysz?
Jakie skojarzenia, dziewczyny?
Penis? Nie, co to jest?
Co to jest?
Penis? Orzeszek jakiś?
Penises? Penises? Penisy?
Ty sobie W sumie no blisko, nie?
Penis.
Bo to ten orzesz to będzie jakoś nie wiem, no. Peanut na przykład, o. W sumie to blisko. A swojego peanut butter to ja mega lubię ten smak, ale mam wrażenie, że teraz wszędzie to wpierdalają i coraz bardziej mi ten smak się kurwa obrzydza. A mega zawsze lubiłem. Też no, moim zdaniem najlepszy shake, jaki można kupić, to jest shake w KFC, właśnie peanut butter smak. Zajebisty jest. Mega smaczny.
Penis.
Nie, to nie są penisy.
To nie są piegi może?
Nie, nie, nie.
To już wszystko w tym odcinku.
Piegi nawet nie wiem, jak są po angielsku.